Piekło na ziemi jest realne. Na planecie, gdzie cuda natury sąsiadują z jej niszczycielską mocą, każda chwila może być ostatnią. W tym wideo zanurzymy się w świat klęsk żywiołowych, które pozostawiły ślad w historii i świadomości ludzi. Zobaczycie szokujące ujęcia, tornado, tsunami, trzęsienie ziemi i wiele więcej. Wszystko to zostało uchwycone na kamerze. Przygotujcie się na emocjonalne zanurzenie i historię tych, którzy stanęli twarzą w twarz z naturą. Tornado w Oklahomie. Pewnego zwykłego wiosennego dnia w małym mieście Moore w stanie Oklahoma pojawiło się straszne tornado. Jak rozwścieczone zwierzę, które wyrwało się na wolność, tornado uderzyło w miasto, zmiatając wszystko na swojej drodze. Jego prędkość, przewyższająca prędkość samochodu wyścigowego, nie pozostawiała szans na ratunek. Domy, szkoły, całe dzielnice. Wszystko zamieniało się w stos gruzu pod naporem wiru. Przerażenie ogarnęło miasto, gdy ludzie zdali sobie sprawę, że to nie tylko silny wiatr, ale śmiertelne zagrożenie, które w mgnieniu oka może zniszczyć ich życie. Po tym, jak żywioł ustąpił, oczom ukazał się przerażający widok. Zdjęcia wykonane z helikopterów ukazywały skalę zniszczeń wprawiającą w osłupienie. Z miasta Moore pozostały jedynie ruiny i szczątki rozrzucone na wiele kilometrów wokół. Wyobrażenie sobie, co przeżyli ludzie znajdujący się w epicentrum tej katastrofy, było praktycznie niemożliwe. Szczególnie tragiczne było to, że na drodze tornada znalazły się dwie szkoły. Budynki przeznaczone do nauki i ochrony dzieci zamieniły się w masowe groby. Ta tragedia pochłonęła życie kilkudziesięciu osób. Dzieci również znalazły się na liście poszkodowanych. Miasto Moore pogrążyło się w żałobie, opłakując zmarłych i licząc straty. Tsunami w Indonezji. Fale śmierci dosięgły Indonezję 26 grudnia 2004. To dzień, który stworzył nowe mapy geograficzne i pochłonął życie ponad 230 tysięcy osób. Ten dzień stał się symbolem kruchości ludzkiego życia i przypomnieniem o tym, jak bardzo jesteśmy bezbronni wobec żywiołów. Przed zdarzeniem mieszkańcy Indonezji odczuwali silne wstrząsy z głębi ziemi, jakby ktoś ogromny i niewidzialny próbował rozłupać planetę na części. Trzęsienie ziemi stało się złowieszczym zwiastunem nadchodzącej katastrofy. Nie można było utrzymać się na nogach, ziemia jakby chodziła w posadach. Wielu po prostu siedziało na ziemi, ogarnięci niepokojem i strachem. Nikt nie rozumiał, co się dzieje i co ich czeka w przyszłości. Samo trzęsienie ziemi wyrządziło pewne szkody, niszcząc niektóre domy i wywołując panikę wśród ludności. Tsunami, wywołane najsilniejszym trzęsieniem ziemi, osiągnęło wysokość trzypiętrowego budynku i uderzyło w brzegi Morza Balijskiego. Najbardziej dotkniętymi regionami okazały się indonezyjska prowincja Aceh, a także sąsiednie kraje, w tym Tajlandia, Sri Lanka i Indie. Ludzie uchwyceni na wideo są przerażeni, gdy gigantyczna fala pochłania plaże, wioski i miasta. Jeden ze specjalistów do tragedii mówi: wiecie, to tsunami zabrało więcej istnień ludzkich niż wszystkie znane kataklizmy w ciągu ostatnich 150 lat.
Jego słowa przypominają, jak kruche może być życie i jak niebezpieczna może być natura. Trzęsienie ziemi na Haiti, 12 stycznia 2010 roku. Historia o katastrofie, która zmieniła losy. Trzęsienie ziemi na Haiti było wynikiem ruchu skorupy ziemskiej w strefie kontaktu karaibskiej i północnoamerykańskiej płyty litosferycznej. Trzęsienie ziemi o magnitudzie 7,0 zniszczyło portową stolicę Port-au-Prince w ciągu kilku sekund. Zniszczenia były natychmiastowe i wszechobecne. Budynki, nie wytrzymując aktywności sejsmicznej, waliły się jak domki z kart. Pogrzebały pod sobą ludzi i zamieniały ulice w ruiny. Wstrząsy trzęsienia ziemi trwały przez całą noc, nie dając ludziom odpocząć i złagodzić napięcia. Katastrofa nie polegała tylko na jednym głównym krótkim wstrząsie. Było również wiele wstrząsów wtórnych, mniej silnych, ale nadal niszczących wszystko i siejących panikę. W wyniku trzęsienia ziemi całkowicie zniszczono wiele ważnych budynków, które odgrywały kluczową rolę w funkcjonowaniu państwa. Ambasada Japonii, symbol międzynarodowej współpracy, zamieniła się w ruiny. Główny szpital i inne placówki medyczne, które miały ratować życie, zostały zniszczone, pozbawiając ludzi możliwości uzyskania pomocy medycznej. Haiti, które już przed trzęsieniem ziemi było jednym z najbiedniejszych krajów świata, znalazło się w jeszcze trudniejszej sytuacji. Gospodarka została zrujnowana, infrastruktura zniszczona, setki tysięcy ludzi pozostało bez dachu nad głową i środków do życia. Nawet dekady po katastrofie wielu Haitańczyków nadal mieszka w tymczasowych schronieniach, nie mając możliwości powrotu do normalnego życia. Trzęsienie ziemi dotknęło około 3 milionów ludzi, prawie 1/3 populacji kraju. Setki tysięcy ludzi uznaje się za zmarłych, ich ciała są pogrzebane pod gruzami budynków. Dokładna liczba ofiar pozostała nieznana. Eksperci zaliczają trzęsienie ziemi z 2010 roku na Haiti do najbardziej śmiercionośnych w historii ludzkości. Podkreśla to jego skalę i tragiczne konsekwencje. Pożary lasów w Australii. W tragicznym spisie katastrof naturalnych, które nawiedzają naszą planetę, szczególne miejsce zajmują pożary lasów. Ten żywioł potrafi w ciągu kilku godzin zamienić kwitnące lasy w bezludną pustynię. Australia, kontynent kontrastów, kraj unikalnej flory i fauny, po raz kolejny zmierzyła się z katastrofalnymi pożarami lasów. Objęły one miliony hektarów ziemi. Niestety Australię można nazwać epicentrum pożarów lasów, miejscem, gdzie ogień czuje się jak w domu. Prawie co dekadę ten kraj staje twarzą w twarz z tym żywiołem, odczuwając na sobie całą jego niszczycielską siłę. Pożary, które ogarnęły Australię, zniszczyły tysiące domów. Pozostawiły ludzi bez dachu nad głową i środków do życia. Ogień nie oszczędzał nikogo, zabierając życie ludzi, niszcząc zwierzęta i dewastując ekosystemy. Płomienie rozprzestrzeniały się z niesamowitą prędkością. Napędzał je silny wiatr, a napotykały suchą roślinność. Szans na pomyślny wynik po prostu nie było. Zniszczone zostały nie tylko domy i mienie ludzi, ale także unikalna dzika przyroda Australii. Miliony zwierząt zginęły w ogniu, tracąc swoje domy i naturalne środowisko. Leśni mieszkańcy, ogarnięci paniką i strachem, wybiegali do ludzi w poszukiwaniu pomocy. Demonstrowali desperację i instynkt samozachowawczy.
Kiedy chodzi o życie lub śmierć, zacierają się wszystkie różnice między zwierzętami domowymi a dzikimi. Wszyscy chcą przetrwać. W Sydney, największym mieście Australii, wybuchły masowe protesty. Mieszkańcy wyrażali swoje oburzenie z powodu bezczynności władz, oskarżając rząd o niewystarczające przygotowanie do pożarów i powolną reakcję na to, co się dzieje. Miasto było spowite gęstym smogiem, utrudniał oddychanie i stanowił zagrożenie dla zdrowia. Pomimo tego, według protestujących, rząd nie podjął wystarczających działań, aby rozwiązać problem. Nagrania z dronów pokazują przerażające rozmiary tragedii. Ujęcia, które zachwycają swoją potęgą, a jednocześnie budzą grozę, ukazują szalejący ogień. Pochłania on ogromne obszary lasów i pożera wszystko na swojej drodze. Te ujęcia sprawiają, że serca ludzi drżą, uświadamiając sobie, jaką cenę trzeba płacić za niedbałe podejście do przyrody i niewystarczające środki ostrożności. Katastrofa w Fukushimie. Tsunami często przychodzi w towarzystwie trzęsienia ziemi. Tak stało się również w Japonii. To naturalne nieszczęście było wynikiem zderzenia płyt pacyficznej i eurazjatyckiej w strefie subdukcji u wschodniego wybrzeża Japonii. Przerwa między trzęsieniem ziemi a powstaniem tsunami była minimalna. Wysokie fale tsunami sięgające do 40 metrów wysokości uderzyły w wybrzeże Japonii zaledwie kilka minut po tracie wstrząsach podziemnych. Wydarzenia z 11 marca 2011 roku doprowadziły do ogromnych ofiar w ludziach i zniszczeń. Oficjalne dane wskazują na ponad 18 tysięcy zabitych i zaginionych. Tysiące ludzi pozostało bez dachu nad głową, a infrastruktura została zniszczona. Trzęsienia ziemi o magnitudzie 9 i następujące po nich tsunami były przyczyną największej katastrofy nuklearnej XXI wieku w elektrowni jądrowej Fukushima 1 w Japonii. W wyniku awarii trzy reaktory uległy częściowemu stopieniu, a znaczna ilość materiałów radioaktywnych przedostała się do środowiska. W wyniku wycieku promieniowania ogłoszono strefę ograniczenia i wielu mieszkańców zostało ewakuowanych. W Japonii pojawiło się zagrożenie drugą Hiroshimą. Rząd japoński i międzynarodowe organizacje rozpoczęły zakrojone na szeroką skalę działania pomocowe dla dotkniętych regionów. Odbudowa zajęła lata i wymagała znacznych zasobów finansowych i ludzkich. Trzęsienie ziemi w Meksyku. Trzęsienie ziemi w Meksyku, które miało miejsce 19 września 2017 roku, było jednym z najbardziej niszczycielskich w ostatnich dziesięcioleciach. Jego magnituda wyniosła 7,1. Meksyk znajdował się w stanie wyjątkowym. Czas trzęsienia ziemi zbiegł się z rocznicą potężnego trzęsienia ziemi z 1985 roku, co wywołało dodatkowe niepokoje wśród ludności. Katastrofa nadeszła w momencie, gdy służby ratunkowe w Meksyku przeprowadzały ćwiczenia dotyczące radzenia sobie z takimi zdarzeniami. Co natura stara się nam powiedzieć takimi zbiegami okoliczności? W wyniku trzęsienia ziemi zginęło ponad 360 osób, tysiące zostało rannych. Ponadto znaczna liczba budynków została zniszczona lub uszkodzona. Szczególnie ucierpiały miejscowości w stanach Morelos i Puebla, a także niektóre dzielnice Meksyku.
Ujęcia z tego śmiertelnego zdarzenia wydają się nierealne. Trudno uwierzyć, że to wszystko wydarzyło się naprawdę. Szczególnie nieprzyjemnie robi się, gdy widzi się ludzi w przerażeniu. Operacje ratunkowe trwały kilka dni, a tysiące wolontariuszy i ratowników pracowało nad odgruzowywaniem i poszukiwaniem ocalałych. Rząd Meksyku i międzynarodowe organizacje humanitarne szybko zaczęły udzielać pomocy poszkodowanym. Pożar w Hollywood. Piekło zeszło na ziemię i do Hollywood. Rok 2025 dla USA rozpoczął się od tragicznych wydarzeń. 7 stycznia pojawiły się pierwsze doniesienia o pożarach w Los Angeles, a wkrótce sytuacja przybrała rozmiary prawdziwej katastrofy. Ponad 180 osób zostało ewakuowanych. Ogień strawił rezydencję wielu światowych gwiazd. Stoję tutaj, w miejscu, które kiedyś było naszym domem, a ból w sercu jest po prostu nie do opisania. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłam wiadomości, byłam w pełnym szoku, nie mogłam tego pojąć. Ale teraz, stojąc tutaj i widząc wszystko na własne oczy, czuję, że moje serce rozpadło się na milion kawałków. Tak o tragedii mówi aktorka Paris Hilton. Jej dom zamienił się w ruiny. Zazwyczaj o tej porze roku pożary są rzadkie. Jednak szereg czynników, takich jak silne wiatry Santa Ana, ekstremalna susza i gwałtowne zmiany pogody, przyczyniły się do wybuchu pożaru. Pożary zaczęły szaleć w lasach niedaleko Los Angeles, a następnie rozprzestrzeniły się na obszary mieszkalne. W rezultacie ogień zniszczył około 1000 budynków. Jest to związane z tym, że wiele domów w Los Angeles buduje się z drewna, aby spełniać surowe wymagania sejsmiczne. Pożar dotknął nie tylko ludzi, ale także zwierzęta, które w strachu uciekają z objętych płomieniami kanionów do miast. Trzęsienie ziemi w Chile. W 2015 roku w chaos pogrążyło się także Chile. Skutki były przerażające. 90 tysięcy osób pogrążyło się w ciemności, pozostając bez prądu, a 16 tysięcy rodzin zostało bez dachu nad głową, a ich domy zamieniły się w stosy gruzu, pogrzebane pod warstwą pyłu i strachu. Przez kilka minut mieszkańcy Chile obserwowali, jak wszystko wokół nich drży na ich oczach. Nie mieści się w głowie, jak zwykła wizyta w sklepie może prowadzić do obserwacji niesamowitych, a jednocześnie niszczycielskich zjawisk przyrodniczych. W takich momentach można poczuć się jak maleńka mrówka na ogromnej kuli ziemskiej. Albo jak tymczasowy gość, który czasami napotyka prawdziwych mieszkańców tej planety, trzęsienia ziemi, tsunami i tornada. Te spotkania z chaosem przypominają, że nasza cywilizacja ze wszystkimi swoimi osiągnięciami i technologiami nadal jest podatna na siły natury. Chile ma długą historię trzęsień ziemi i kraj aktywnie rozwija technologie i systemy, aby zminimalizować szkody i zapewnić bezpieczeństwo ludności. Po trzęsieniu ziemi służby ratunkowe przystąpiły do oceny sytuacji i sprawdzania infrastruktury. Osunięcie się ziemi w Norwegii. Osuwiska są jednym z najbardziej groźnych i nieprzewidywalnych przejawów sił natury, zdolnych w mgnieniu oka zmienić krajobraz i stać się tragedią dla całych osad. Te nagłe przesunięcia ogromnych mas ziemi, niczym żywe istoty, grzebią pod sobą domy, drogi, lasy, pozostawiając po sobie jedynie ziejące rany na ciele ziemi.
Przyczyny powstawania osuwisk są różnorodne i złożone. Są one wynikiem interakcji wielu czynników, zarówno naturalnych, jak i antropogenicznych. Jednak najczęstszą przyczyną osuwisk pozostają ulewne deszcze. Woda, przenikając do gleby, zwiększa jej wagę i zmniejsza tarcie między cząstkami. To prowadzi do utraty stabilności i osuwania się ziemi. Ten proces może zachodzić stopniowo, w ciągu kilku dni lub tygodni, ale może również nastąpić nagle, powodując masowe osuwisko. Taki gigant jest w stanie w ciągu kilku minut zniszczyć całe miejscowości. Jednym z takich tragicznych przykładów było osuwisko, które miało miejsce 3 czerwca 2020 roku w Norwegii. Tego dnia natura pokazała swoją bezlitosną siłę, zrzucając na wybrzeże gigantyczny kawał ziemi. Wyobraź sobie stadion, który oderwał się od miejsca i zaczął powoli, ale nieubłaganie zsuwać się do lodowatych wód norweskich fiordów. Dokładnie to wydarzyło się tego dnia. Ogromna masa gruntu o objętości setek tysięcy metrów sześciennych zaczęła zsuwać się po zboczu, porywając ze sobą wszystko, co napotkała na swojej drodze. Drzewa, krzewy, domy, wszystko było skazane na zagładę. W wyniku tej lawiny błotnej około 10 domów zostało pogrzebanych pod wodą, zabierając ze sobą nadzieję i marzenia ich mieszkańców. Osunięcia ziemi we wschodniej Libii. Niedawno, w 2023 roku, wschodnia Libia, wyczerpana konfliktami i niestabilnością polityczną, ponownie znalazła się na pierwszej linii walki z żywiołem. Ulewne deszcze, które nawiedziły region, stały się zwiastunami nadchodzącej katastrofy. Następujące po nich osuwiska pogorszyły sytuację, zamieniając życie spokojnych obywateli w prawdziwy koszmar. Katastrofę, której rozmiary trudno było sobie wyobrazić, wywołał huragan o nazwie Daniel. Ten potężny sztorm, który powstał nad Morzem Śródziemnym, przyniósł ze sobą deszcze o niespotykanej sile. Zatopiły one miasta i wsie, zniszczyły drogi i mosty, pozostawiając tysiące ludzi bez dachu nad głową i środków do życia. Najbardziej ucierpiało miasto Derna, położone na wschodnim wybrzeżu Libii. To malownicze miasto z bogatą historią i dziedzictwem kulturowym w mgnieniu oka zamieniło się w strefę katastrofy, gdzie panował chaos i rozpacz. Na nagraniach wykonanych przez świadków można zobaczyć, jak potężne fale niczym rozwścieczone potwory zmywają samochody, jakby były zabawkami. Ulice zamieniły się w rwące rzeki, niosące szczątki budynków, przewrócone samochody i ciała zmarłych. Ludzie, którzy znaleźli się w pułapce żywiołu, desperacko próbowali się ratować, chwytając się wszystkiego, co wpadło im w ręce. Niektóre rejony miasta Derna zostały całkowicie zalane i znalazły się pod wodą na kilka metrów. Niszczycielska siła wody nie oszczędzała nikogo i niczego. Niszczyła budynki mieszkalne, sklepy, szpitale, szkoły. Wszystko, co stanowiło podstawę miejskiej infrastruktury. Szkody wyrządzone infrastrukturze publicznej szacuje się na miliony dolarów. Odbudowa miasta będzie wymagała ogromnych wysiłków i zasobów. Tragiczne skutki huraganu Daniel trudno przecenić. Tysiące ludzi uznaje się za zmarłych, ich ciała zostały porwane przez morze lub pogrzebane pod gruzami. Liczba zaginionych liczona jest w tysiącach, a nadzieja na znalezienie ich żywych maleje z każdym dniem.
Władze Libii ogłosiły trzydniową żałobę na cześć ofiar żywiołu, opłakując razem z całym krajem i wzywając społeczność międzynarodową do udzielenia pomocy poszkodowanym. Tornado szok w Teksasie. Grad to jedno z najbardziej imponujących i czasami niszczycielskich zjawisk przyrody, stanowiące opady atmosferyczne w postaci cząstek lodu, niczym odłamki lustra spadające na ziemię. Te lodowe formacje, tworzące się w chmurach burzowych, wydają się czymś nierealnym. Każda gradzina to unikalne dzieło natury składające się z matowego lodowego jądra otoczonego kilkoma warstwami lodu. Mogą być zarówno przezroczyste jak czysty górski kryształ, jak i mętne jak zamarznięte mleko. Ta warstwowa struktura jest wynikiem skomplikowanego procesu formowania, kiedy cząstki lodu wielokrotnie unoszą się i opadają w chmurze burzowej, dodając do siebie nowe warstwy lodu i wody. Podczas silnych burz grad może zamienić ulice miast w prawdziwe lodowe poligony, gdzie każdy przechodzień ryzykuje bolesnym uderzeniem. Szczególnie niebezpieczny jest duży grad, który może wyrządzić znaczne szkody mieniu i zdrowiu ludzi. Jednym z najbardziej wyrazistych przykładów niszczycielskiej siły gradu była burza, która uderzyła w Teksas 11 kwietnia 2020 roku. Tego dnia zwykły wiosenny dzień zamienił się w prawdziwy koszmar, gdy wraz z burzą na miasto spadł straszny grad. Wyobraźcie sobie, że całe miasto zamieniło się w ogromny kort tenisowy, gdzie głównym graczem jest rozwścieczona natura. Bez litości ostrzeliwuje wszystko wokół lodowymi pociskami. Grad tego dnia był tak duży i intensywny, że zamienił ulice w lodowe rzeki, a podwórka w zaspy. Lodowe kule wielkości piłki tenisowej i większe spadały na miasto, rozbijając szyby samochodów, przebijając okna domów i niszcząc dachy. Szkody spowodowane gradem były ogromne i liczyły się w milionach dolarów. Siła przyciągania, która zazwyczaj trzyma nas na ziemi, tego dnia zagrała zły żart z domami i ludźmi, zamieniając się w narzędzia zniszczenia. Katastrofy naturalne przypominają nam o nieprzewidywalności i potędze natury. Patrząc w oblicze katastrof, uświadamiamy sobie naszą wrażliwość, ale także siłę ducha. Każdy z nas może stać się bohaterem swojej historii, nawet gdy natura pokazuje swoją niszczycielską stronę. Musimy pamiętać, że w zgodzie z naturą leży nasza przyszłość. Pozostańcie z nami, bądźcie gotowi na nowe wyzwania i nie zapomnijcie zachować swojej człowieczeństwa w tym burzliwym świecie.